Witam Was bardzo serdecznie w trzecim już odcinku z serii Zagrajmy w Twierdza, albo jak to woli w Strongholda. W poprzednim odcinku rozegraliśmy kampanię, wykań- misję wykańczanie fortu. Ym, tak, w poprzednim, w tej misji i w drugiej zapomniałem na, nagrać właśnie endingu takiego, czyli po tym ekranie tego podsumowania, tego zakończenia jest jeszcze taki kawałek mm, takiego filmu, mm, który tam no, dokończa tą misję. E, w tym odcinku się postaram już to nagrać, tego błędu nie popełnić. Te, te dwie misje to są takie bardzo wprowadzeniowe, to one tam w fabule za bardzo nie, mm, no nie, nie dodają nam za bardzo tej fabuły, a jeżeli chcecie sami ją, bar-, sami ją poznać, to zagrajcie po prostu w tą grę. Tak, ja się teraz zamknę.
Powinieneś wyćwiczyć u nowych żołnierzy umiejętność strzelania z łuku.
Wilki wędrują z terenu sąsiedniego hrabstwa. Odszukaj skupiska wilczych watach i zabij wszystkie drapieżniki. Albo my, albo one.
Najlepiej ufortyfikuj się na szczycie wzgórza. Skorzystaj ze sprawdzonej metody. Wybuduj gród i podgrodzie.
Duke Depus, zwany Szczurem, od pewnego czasu patroluje ten teren. Ważne jest, aby jego zwiadowcy cię nie zauważyli, gdyż nie mamy szans na odparcie otwartego ataku armii Szczura.
Ale jeśli zobaczysz się z tym szczurem wcześniej niż ja, to zrób mi tę przysługę i potnij go na kawałki.
Wznieś gród i podgrodzie, a całość wzmocnij kilkoma wieżami. Potem pomyśl o rozpoczęciu produkcji łuków i zbierz oddział łuczników, który byłby w stanie wytępić szalejące po okolicy wilki.
Tak, w tej misji będziemy musieli jak, no, wyprodukować sami jednostki. Nie dostaniemy ich tak jak w poprzedniej. Oraz będziemy musieli zabić wilki, no i jeszcze odeprzeć atak właśnie tego szczura. Szczur jest naszym pierwszym przeciwnikiem w tej grze. Jest on dość prosty. Więcej się dowiemy o nim w następnej misji. Tak. I w tej misji mamy koszary, dzięki którymi, dzięki którym będziemy mogli rekrutować żołnierzy i także zbrojownię, warsztat łuczniczy I będziemy mogli zbudować pierwszą taką wieżę, którą jest, taką w cudzysłowie wieżę, ponieważ jest to po prostu platforma przymocowana do palisady, na którą po prostu łucznicy mogą wejść, na którą mogą wejść. Taka platforma mieści pięciu łuczników, bądź też inne jednostki strzeleckie, które później poznamy. I warsztat łucznicy, w nim się oczywiście produkuje łuki i też inne bronie, o których się dowiemy w późniejszym etapie gry. No i do zbrojowni oczywiście, no, wiadomo do czego zbrojownia służy. Jak nie wiecie, to sobie wygooglujcie. Tak, porady, jak ktoś chce sobie przeczytać, niech sobie przeczyta. No, musi zapauzować film. No i zacznijmy.
Wybierz miejsce na swoją siedzibę, aby ulokować zamek.
Tak, tradycyjnie zaczynamy, zbuduj siedzibę. Tak, trochę zwolnię grę na razie, na trzydzieści powiedzmy. Tak, mm, jak mu tam, Ser Długoręka mówił, żebyśmy się tu na tym wzgórzu ulokowali, jednak ja polecam się, znaczy ja się wolę tu ulokować, ponieważ jest mi tak wygodniej.
Wybierz miejsce na spichlerz.
No tak, musimy najlepiej zbudować ze dwa składy zapasów jeszcze. Tak, te składy zapasów, w nim, w nich się nasze zapasy się znajdują. I są też takie budynki właśnie jak na przykład skład zapasów, których nie możemy postawić jakoś na przykład w dowolnym miejscu na mapie, musi być on przylega...
Wiadomość od twojego skryby. Musimy pracować bardzo szybko. Te wilki są wszędzie.
Tak, wilki, tu są wilki. A, czyli nie wszędzie, ale szczegół. Um, co ja chciałem powiedzieć? Aha, o tym składzie zapasów. Jest to budynek, który nie możemy, którego nie możemy postawić w dowolnym miejscu na mapie.
Obiekt musi przylegać do istniejącego składu zapasów.
Musi przylegać do tego pierwszego składu zapasów. I takim też obiektem jest spichlerz.
Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
Jeżeli już pierwszy postawimy, to już drugiego nie możemy dowolnie kłaść, budować, czy tam.
Obiekt musi przylegać do istniejącego spichlerza.
Tak. Um. <laughs> Tak, już tu możemy się fortyfikować, że tak powiem. Ale co jest, kmieci brakuje? No przecież, aha, no racja. <coughs> Sorry. Mam nadzieję, że w mikrofon nie kaszlnąłem. Tak, na razie to trochę przyspieszę. Póki nie dojdą surowce. Drewno znaczy się. Tak, w tej misji radzę się wam pospieszyć, bo drogowskaz, on zawsze wskazuje, z której strony będą nas atakować przeciwnicy. Czyli jak w misji gdzieś jest drogowskaz, to znaczy, że musicie się przygotować do obrony.
Potrzeba drewna.
No,
Potrzeba drewna.
niestety. Będą to wojska szczura. Będzie to tylko czterech łuczników, no nie za dużo, ale wiecie.
Zawsze coś. Mm. Tak, zajmę się teraz budową koszar. Tak, mm, te okienka to w nich właśnie są jednostki, jakie będziemy mieli dostępne w grze. Jak na razie widzicie, mm, tylko mamy łuczników. Czekajcie, mogę już zbudować? Tak, mogę. Warsztat łuczniczy. Tak, żeby wyprodukować na przykład taki łuk, potrzebne nam są dwie sztuki drewna. Mm, nie wiem czemu dwie sztuki drewna na łuk. Domyślam się to dlatego, że jedna deska na sam łuk, a druga na strzały, ale wiecie. Tak, z czasem się to będzie zapełniać. No, na razie możemy tylko łuczników. Wymagają oni łuku oczywiście.
Mój panie, wilki atakują.
O kurde, wilki atakują. Myśliwy.
Jedyne słuszne podatki to brak podatków.
Umiera.
Taką mam dewizę.
Tak, ci myśliwi są na tyle fajni, że
Mam nadzieję, że rezygnacja ze ściągania podatków to dopiero początek.
jeżeli ktoś atakuje, to oni mogą bronić tej wioski. Drwale też takie coś mają, że jak ktoś ich zaatakuje, to oni się mogą bronić tymi swoimi siekierami. No. No, też takie przy budynkach w większości są takie fajne animacje. Ja to lubię. Są one trochę niedokończone, ale mimo wszystko fajne. Na przykład drwal. Ja zawsze lubiłem te animacje. W koszarach nic nie ma. Hmm, tak. Hmm. Polecam tu zbudować dwa albo góra trzy hmm, te warsztaty.
Kmieć jest już w drodze.
No. Warsztat.
Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
Tak, jak widzicie, te wilki czasami tylko. Nie wiem. Mm, jak jest właśnie taka ikona, jak tu widzieliście, albo tu taka czerwona, to takie kółeczko z kreską, to, to informuje nas, że budynek jest nieczynny, czyli nie ma pracownika, albo po prostu nie ma jak do niego dojść. Czyli jak na przykład bym sobie postawił tu na tym wodospadzie jakiś budynek, to on najprawdopodobniej zacznie tak migać na tym klifie, sorry. Zacznie tak się właśnie pojawi i... Ponieważ nie ma dojścia tu. <clears throat> A ten już chyba z osiem strzałów jeszcze. Nie, to ten tylko jeszcze. Tak, mamy. Tak, każda jednostka też wymaga trochę złota. Ale na razie jest to tylko dwanaście sztuk złota.
Czekamy na rozkazy.
No i już mamy dwóch. Do tej misji tak najlepiej sobie wyszkolić z pięciu, sześciu łuczników. No bo
Jakieś polecenia?
Tak. Polecam tu sobie zbudować taką wieżyczkę. Znaczy się platformę. No to jest wieża drewniana niby. Przecież ja bym tego wieżą nie nazwał.
Czekamy na rozkazy.
Zawsze to jakaś premia obronna dla naszych żołnierzy. Hmm. No i co tu dużo gadać, no. Przyspieszymy. Tak. Hmm.
Czekamy na rozkazy. Tak? Wyruszamy. Ser, pojawili się ludzie szczura.
Tak, najpierw z tego.
Nie możemy pozwolić, aby donieśli mu o naszym położeniu.
O właśnie, to oni. Szczur jest... Mamy trzech ich jest, ja myślałem, że czterech, ale... Dobra. Hmm. Szczur ma kolor
Czekamy na rozkazy.
Potrzeba nam broni,
Łucznicy w
pomarańczowy, jak sami
ser.
gotowości.
widzicie.
Już tam zmierzamy. Ruszamy natychmiast.
No, mamy pięciu wojów.
Mój łuk będzie ci służył.
Wojów. Łuczników, a tacy.
Mój panie.
Prawdziwi wojo, wojowie to z nich za bardzo nie są.
Jakieś polecenia?
Tak, i teraz musimy się zająć tępieniem tych wilków.
Wyruszamy.
Jeżeli byśmy się sami tym nie zajęli, to te wilki by nas zaczęły atakować.
Czekamy na rozkazy. Strzały gotowe.
Hmm.
Tak?
Tak, one w takich grupkach są po pięć albo sześć osobników.
Karbować strzały. Wiadomość od twojego skryby. Ser, wilki grasują w pobliżu.
Tak, rasują. Czyli atakują po prostu nas. Hmm. No jak widzicie, te wilki są bardzo słabymi przeciwnikami.
Odszukać cel.
Jeżeli się nie mylę, nie.
Lud czci twoją osobę, panie.
Łucznicy w gotowości.
Bo w niektórych misjach są takie, jak to się, nie wiem, nie wiem jak to określić, takie po prostu bonusy, że na przykład właśnie jest plaga wilków i one na przykład tam kmieci straszą.
Celować spokojnie. Mój łuk będzie ci służył.
Tak, już mamy zwycięstwo.
Zwycięstwo!
Tak, mm, stracone jednostki zero procent. I tak, mm, teraz się z wami pożegnam. Nagram zakończenie, to dokończenie i to będzie koniec odcinka. Dlatego mm, już się z wami żegnam. Zapraszam do kolejnych odcinków i kolejnych serii. Cześć.
Na szczęście oddział zwiadowców szczura został wycięty do nogi i nie zdradził mu twojej pozycji. Jednak po pewnym czasie szczur zaczął się zastanawiać nad przyczyną nieobecności swoich żołnierzy.